No i znów se sprawdzimy.
Tu nic nie ma. Co było, to jest.
No to chyba już nic.
To coś jest jakieś dziwne.
Aha.
Podajnik na papier.
Ale wielki, no.
Podajnik na papier, ale olbrzymi, Jezu.
Mhm. Mhm. Mamy przeszkadzacza dzisiaj.
Nic nie przybyło przez niedzielę.
Nic.
Nikt nie sprzątał przez niedzielę.
Nic nie przybyło, nic nie ubyło.
No. Tam tylko mam wrażenie, że przybyła jakby jakaś szafka, albo ktoś to przeglądał.
Ta szafka jest przewrócona chyba po prostu. Bo ona chyba stała w pionie. To też nic, papierów przybyło.
Papierów przybyło, to prawda.
Mhm, bo tych, tych, tych dziurawionych nie było.
Hmm.
Idziemy tam zobaczyć?
Będziemy potrzebować w ogóle pudło.
No, na odkurzacz.
No.
Duże pudło.
Nie wiem, poszukamy u nas chyba.
Mhm.
Aha.
Ale coś przybyło.
Coś przybyło?
Ta szafka z boku biała.
Aha, tak, tego nie było.
Nie było.
Tego nie było, nie? No, szafka pod umywalkę, ktoś przy, przypitylił tylko.
Mhm. Mhm. Co?
To są samice oświetleniowe.
Oho, ho, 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 ho.
Popatrz, z żarówkami. Co to tutaj jest jeszcze? O, gniazdko takie dziwne jakieś. To są klosze do tego, one tak jakoś były przykręcane.
Mhm.
Zabrać to? Czy nie?
Pies mi żre trawę, więc muszę... No zabierz.
Mhm.
Sotka. Kurde. No nie da się równocześnie kręcić i, i pilnować psa. Widzę, że jeszcze nogi zabrałeś.
No jakąś stalowe coś tu znalazłem z jakimś robalem.
No jak chce ci się nieść, ładne. Nowe, nowy jakiś dodatek do czegoś pewnie i ktoś nie potrzebował.
Pewnie tak. Ogólnie to śmierdzi tutaj czymś jak jakiś glas, ale wziąłem nogi, bo to są takie wykręcane nogi z tej szafki.
Mhm. Aha.
Wiesz?
No dobra.
Nie jest jakoś dużo, to można to wziąć.
Mhm.
Trochę towaru. Zawsze tak jest, że jak jest, to... Dziwne, bo te pokrzywy chyba już nie palą.
No już przekwitły pewnie, to już są na wymarciu.
Tu była taka szafka, którą chyba ktoś sobie zabrał drewnianą, bo jej nie ma.
A to nie jest ta, co te, tylko że leży?
A, tam może leży, tam w rogu, masz rację.
No.
Już coś tu przeglądam.
Mhm. Tak to wygląda. No dobra, to pies nie tam. Idziemy, tak?
Bo ja ci wyjeżdżę.
Mamy kłótnię rodzinną.
Ale tylko raz. I nie ma śpi.
Za tatka ci nie podaruję.
Napastują mnie panowie. Nie. Tego ten pan las to, to nie wspominam.
No tego nikt nie sprzątnął i nie sprzątnie, bo po co? Przecież jak ktoś nie zapłaci, to nikt nie sprzątnie.
Jeszcze weź tylko ten psa, bo tutaj jest pełno ten, kineskopa rozbitego.
Normalka. Chodź pies. Bo ci telewizja wejdzie we, w łapki.
Kineskopu za. No.
No. Niestety o, głośnik tylko został.
Ktoś już to nawet popisał, tą tego, tego tira.
No. Zwykle jakieś chujowe bazgroły porobione.
Patrz, jaki tam syf, jakieś worki z syfem wyrzucone.
O. No. Kolejny syf. Peugeot stoi bez tablic.
Ale zobacz, chyba zniknęły.
Gulf stary stoi.
Patrz, chyba zniknęły stąd te samochody. Albo gdzieś indziej stały, bo nie widzę tego takiego bez kół kombi, nie? Jest tylko ten jeden Ford bez kół.
No. Może ktoś się naprawiał jednak. A tam stoi, no Ford.
Tędy idziemy?
No. Idziemy tędy, zobaczymy. Bajzelek tam obok.
Pali pewnie.
Szok kontener stoi.
O kurwa, patrzcie.
O, wszystko wyprzątane.
Tu był taki syf, a to się teraz nagle posprzątało.
Ja cię kręcę.
Wszystko sprzątnęli.
No. Wow.
Wow, no. Wózek jeszcze z Biedry jest. Wszystko.
Ulala.
Ale patrz, ile tu puszek jest i żule nie zbierają.
No właśnie, na bogato.
No bogato, nie?
A jedna puszka to z dziesięć groszy na metaleo normalnie. Wychodzi.
Jezu.
Mhm. O, muchy latają. Co pies? Pies się opiepsa się, opiesa się.
Opiesza się.
Opiesasz się, psatka. <laughs> Dziowychu. No ciowychu, ciowychu, ciowychu. Tak, tak, tak. Żarcik taki, no.
Próba złapania ją za dupę, jak idzie, kończy się tym, że się wystraszy.
No.
Co? Kto się wystraszyła? Ta psotka?
Kontener lokalny. Ech, wysyfione oleje. Nic, panie, nic takiego, co by mogło.
O, patrz, tu były chyba jakieś medale, ale już zostały tylko same te.
Aha.
Rura od odkurzacza. O, tu nawet jest jakiś, to plastikowe.
Tak?
A tu...
Ktoś pozrywał, myślał, że jest coś.
Mhm.
Ten jeden jest plastikowy?
Jeden jest jakiś metalowy, a ten jest plastikowy.
Aha. Ten metal to oczywiście wziąć. Tam jakieś pudełeczko leży.
Gdzie?
Tu to takie.
Mhm. Coś było, coś w tym, ale
Ech, kurde. Czy kiedyś trafimy złoto?
nie sądzę. Tu były jakieś chyba odznaczenia, czy coś w tym stylu, w tym. To są głównie plastiki.
Mhm.
Jakieś.
A jest jeszcze jeden metalowy.
Jest jeszcze jeden metalowy.
Może z brązu?
Może. Ten jest plastikowy.
No.
Z łowiectwa.
Wygląda jak z brązu. Nie wiem, czy brąz ktoś skupuje.
Plastik.
Złoty, kurde, złoty mógłby być.
Plastik. To są jakieś kafelki starego typu wyjebane.
Takie jak na wsi miałem, pamiętasz?
No, no pamiętam.
Dokładnie takie same. Stare rzeczywiście. Co tuż, poczekaj.
Co patrzysz? O, tam jest jeszcze.
Czekaj, brąz, brąz to stop miedzi jest w sumie przecie. To może na miedź się da.
Tu jest jeszcze taki proporczyk.
Proporczyk. Mhm. Fajny.
Fajny, ja sobie go wezmę.
Tam jest N B A o, przypinka chyba.
Hmm. No.
Mhm.
A tam są paletki jakieś jeszcze.
Aha.
Cerata.
Cerata, taka jak do słoików. <laughs>
O, tam jest więcej tych, tych proporczyków. Kurczę, żebym...
Mhm, no to będziemy musieli iść z łapką. Powrotem idę.
No bo poczekaj, może sobie wyjmę jakoś. Tylko pies mi przeszkadza.
Sięgniesz?
Kurczę, psotka, w jedno miejsce. Nie sięgnę, musiałbym tam włazić.
Mhm.
A, darujmy sobie te proporczyki. Jakieś proporczyki, o. No, to nie tym. To za grube jest strasznie.
No, jeden się udało wyłowić. Zespół.
Zarząd Województwa, Związek Sportowy.
Mhm. Przyciągnij go bliżej, to może się chwyci właśnie.
Kurwa. O, jest git.
No i gites jest.
No i git jest. Nie widać już, szczerze powiedziawszy, nic więcej, ale
Mhm.
może coś tu było.
Może więcej tych medali.
Może.
Może więcej brązowych było. Chodź, Pychu, zobaczymy jeszcze tam.
Już się ktoś wylał do tego. Czapka.
Mhm. Czyli nic takiego.
A, nie ma nic.
Czy nie są zapłacone? Czy tu jest
Aha. Tak, tu jest.
cały?
Co?
Się głodny zrobiłem.
Szef.
Chodź, psotka. No chodź. Chodź, pysku.
No chodź, psotek. I stoją.
Lodówka wypruta, ale tej, tej, tego nikt nie wziął kratki, widzisz?
Podwójne. Kratki, a kratka jest z czego?
Ze stali.
No to dlatego.
Nikomu się nie opłacało. Kompresor się opłacał, ale kratka nie.